Siema widzowie, dzisiaj gramy sobie w Headwarsy, najpopularniejszy tryb na polskim YouTube.
Tak, jestem też ja.
Jest też
<laughs> Też tu jestem.
twój odcinek.
No, więc gramy sobie w Headwarsy. Michał mnie uczy, co tu się grać, jak się tu wygrać.
To taki dzisiaj challenge zrobisz?
Bo ja nie jestem jednorożcem. A, i słuchajcie. I gdy mi... Gdzie, co ja, jak tu... Jak ty to pojawiłeś?
To kupiłem. No nie wiem, czy mnie wywalają.
Gdzie ty to? Gdzie ty to kupiłeś? Chłopcy maganka. A ja nie wiem, gdzie to kupić. Ej. Michał! Michał! Michała! Michała mi umarła, a ja nie wiem jak to... Ej, widzowie, dobra. To miałem tłumaczyć, co dzisiaj robimy. Więc dzisiaj robimy sobie bez łóż... Bez łóżka challenge. Robimy bez łóżka challenge na Head Wars, widzowie.
Łóżka challenge na Head Wars.
Tak, było to słuchać, było to słuchać ewidentnie. Jak, gdzie to kupiłeś? Jak, co, co tu kliknąć, żeby to kupić?
Generatory po lewej stronie, takie jajka spawnujące. Spawnujące.
dwudziestu. No i w sumie miłego oglądania, wycofię.
Widzowie, zabuduj główki, widzowie, zabuduj główki.
Jak? Wełną.
No.
Dobra, widzowie, patrzcie, co robimy.
Tak, patrz, jak zabudowujesz wełną, nie, to jeszcze możesz ulepszyć to.
Wow, widzowie, patrzcie, co my tu robimy. Bum, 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 myk, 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 siup, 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 widzowie.
Jest szesnaście żelaza, nie?
Nikt się tego nie spodziewa, widzowie.
Bierzesz to i ulepszasz tym gównem.
Wow. Bum. Myk, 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 siup, siup, siup. Widzowie.
Masz, masz cztery głowy do zabudowania, nie tylko jedną.
A, no to w sumie tak. Dobra. Dobra, widzowie, patrz. Nie, no, nie mogę kupić jeszcze, mam za mało złota.
Dobra, widzowie. Co?
Kto tu rządzi? Powiedz, kto tu rządzi?
Ja tu rządzę.
<laughs>
Nie no, Kamer, powiem ci, że nikt chyba tak jeszcze nie obudował. W ciągu całej, całego, nie wiem, całego startu serwera nikt nie wybudował, nie rozbudował tak łóżka, tak główek jak ty.
Dobra. Jezu, jak ja nic nie mówiłem kompletnie, nie wiedziałem, co, nie miałem co mówić.
Ale że chłop ma lagi!
Malaga, tiki taki i kasztanki.
Kupneta.
Kupneta. <laughs> Kupneta.
No bo chłopa tepa i, i mówi, że ale ja dobry jestem w tą giereczkę.
A jest coś takiego jak na przykład T N T czy coś takiego?
Jest.
To oni jakiś mas postawili.
On się sam stawia.
A.
Zniszczyły, nie niszczą nam się generatory, Adamie. Nie wiem, czy wiesz.
Ojej, to weź się tam kup, bo jestem u nich prawie.
Tak nie dojdziesz.
Ja zawsze dochodzę.
A! Bo się zniszczyły, było ich więcej. Ty, tu stoi sam miecz!
To ja jestem. No, to żeś ich zajął.
No i strzelam do nich cały czas.
<laughs>
Gdy strzał do tyłu lecą, to jest problem, to nie wiem, czemu to, jest, to się zbagowało mi.
Od góry, od góry i skocz tam, bo to... Już dwadzieścia minut?
No jest, jest dziewiętnaście, więc w sumie... Ale ty ich tam klepiesz, jesteś koksem.
No, tak, żebym ich sklepał, że mnie zabili. Oni pa, oni drelaga jakiegoś mają mózgu i stoją w miejscu, to widzisz? No nie wiem, czy oni piszą, kurde, ze sobą. Ej, możliwe. <laughs> Możliwe, że oni po prostu piszą ze sobą.
Madłem. A ich obiłem mocno, idą na nas we dwójkę.
Idą?
No, są prawie u nas.
No to zapraszam, jak oni się bić nie potrafią. No i w dwóch, widzisz? W dwóch muszą. S. Nie, no ja mam dosyć. Zaraz piszę do Szymka, że ma usuwać te dzieci z serwera. Jak sobie, wiesz?
Tam dwóch nie ma zbroi, tam nikt nie ma zbroi.
Nie ma?
Mi się wydaje.
Podjeżdżaj. Ja nie wiem, czy ten drugi teraz kupił.
Możliwe.
Ale że ty zabiłeś kogoś?
No z łuku. Ej, ale że można ich sklepać, bo oni są ezami.
To zabijaj.
Ale że ich niszczę, ale, ale że ich niszczę? Oj.
No ale że oni mnie w dwóch biją! No ale że on...
Ale że tu się tak da?
Zaraz! No Heimer niszczy.
Ale że... Mają odsłoniętą główkę.
I tak mają sta...
Słuchajcie widzowie, <clears throat> nagrywam to w trakcie montowania odcinka. Powiem tyle. Dopiero przed chwilą zauważyłem, że ja tam zniszczyłem wełnę za łóżkiem, e, znaczy wełnę za główką zamiast główkę. Jestem tak zażenowany tą <laughs> sytuacją, bo jakbyście zauważyliście to, co zrobiłem, to byście w komentarzu, że to zauważyliście. I tak zostawcie suba, w sumie łapkę też możecie, jak chcecie. Wow.
Będziesz miał ostry materiał.
A.
O.
S-win.
Dobra, ej. <laughs>
W sumie tyle i do następnego, cześć. Wow.
Ja.
Siema widzowie.